Hejo, hejo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dawno mnie nie było. Oto jestem, pewnie już minął gdzieś z rok. Od razu, póki pamiętam, z góry chciałem podziękować wszystkim, którzy czekali na jakiś kolejny film e, i nie zrezygnowali z subskrypcji, a jest to duża większość oczywiście, także bardzo Wam wszystkim dziękuję. Mm, a nie mogłem się te, tu pojawić e, w sumie z kilku przyczyn. Jedna z tych przyczyn e, jest w sumie nadal, e, a jest nią tak naprawdę brak czasu, bo mm, jak już niektórzy wiedzą, mam małe dziecko, które ma już prawie w sumie trzy lata. Mm, e, gdzieś tam problemy po drodze były ze żłobkiem, e, cały czas to dziecko chorowało, mm, no i szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, bo co poszło, to musieliśmy i tak zwalniać się z pracy, siedzieć w domu. Ja też zrezygnowałem z roboty, która była niewypałem, ale to chyba jeszcze mówiłem w międzyczasie. Później pracowałem trochę sam, gdzieś tam na kocią łapę. Później, teraz w sumie od niecałego, od gdzieś od pół roku mam kolejną robotę, w której czekam już tak naprawdę na przedłużenie umowy, o ile będzie, bo wiemy, jak to jest w robocie różnie. No i z dzieckiem, z żoną się zmieniam. Ja siedzę z dzieckiem, żona wraca z pracy, ja idę do roboty. Wracam, mam kilka godzin. To przeważnie siądę sobie przy kąpie, bo to już jest <laughs> późno naprawdę. Z dwudziesta druga godzina, jak wrócę do domu. No i mam kilka godzin dla siebie. No i tak to wygląda i nie mam czasu w sumie na nagrywanie nic. W domu też nie bardzo, bo żona zaraz się kładzie, dziecko gdzieś tam w pokoju też śpi i musi być cisza. No i tak to wygląda. Mam jakiś w sumie dzień w tygodniu wolny, kiedy będzie to, jest to tak naprawdę mój dzień. No i gdzieś tam tutaj znajdę sobie czas na nagrywanie, chociaż spróbuję, nic nie będę obiecywał. No i tak to wygląda. Delikatnie, jak co jakiś czas, kiedy nagrywam filmy i prowadzę kanał, yy, stwierdzam yy, coś innego, co wydaje mi się być lepsze. Yy, w sumie odszedłem trochę tak naprawdę teraz yy, od lasu yy, i od takiego, yy, od tego survivalu leśnego, takiego no w sumie typowego survivalu, <clears throat> do czegoś takiego bardziej miejskiego w sumie. A jest to, yy, a co to jest? A jest to w sumie jakaś nauka, jakieś umiejętności nasze, które mm, W razie czego będą przydatne w grupie, mijając takie pojęcie jakichś tam zombiaków i chodząc bardziej do takiego realistycznego typu wojna czy coś, no to będziemy bardziej wartościowymi osobami, kiedy będziemy mieli jakieś umie- umiejętności, podejrzewam, typu ślusarz, spawacz, złota rączka. Akurat ja się trochę zajmuję takimi rzeczami jak złota rączka. Moja robota teraz to właśnie jest konserwator <clears throat> i będę się uczył, kupiłem sobie teraz spawareczkę i będę uczył się spawać. Jest to na pewno bardzo dobra umiejętność i może się przydać właśnie w jakichś trudnych sytuacjach. Aczkolwiek do tego będzie potrzebny prąd, bo akurat spawarką inwektorową będę się uczył spawać. No i teraz mniej więcej będzie to takie, mm, tak to będzie wyglądało. Przerzucę się bardziej na taki survival miejski, na to, co nam się w sumie przyda w życiu w sumie, bo takie przetrwanie, którym się interesujemy, to też jest umiejętność znalezienia sobie pracy, radzenia sobie w niej, nie, dawa, nie dawania się yy, dymać, czy umiejętność zarobienia pieniędzy, spożytkowania tych pieniędzy i inne duperele. Także jestem, wróciłem, coś tam nagrałem, odezwałem się, żeby było wiadomo, co się dzieje. Kurczę, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. I mam nadzieję, że ten film się dobrze nagrał, dobrze będzie słychać, bo dopiero będę wiedział, jak skończę gadać. No i chyba o niczym nie zapomniałem. Także trzymajcie się. Chyba że o czymś zapomniałem, to na, pe- na pewno wrócę i yy, wkleję to zaraz za tym filmem. Powodzenia. Hejo, hejo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dawno mnie nie było. Oto jestem, pewnie już minął gdzieś z rok. Od razu, póki pamiętam, z góry chciałem podziękować wszystkim, którzy czekali na jakiś kolejny film e, i nie zrezygnowali z subskrypcji, a jest to duża większość oczywiście, także bardzo Wam wszystkim dziękuję. Mm, a nie mogłem się te, tu pojawić e, w sumie z kilku przyczyn. Jedna z tych przyczyn e, jest w sumie nadal, e, a jest nią tak naprawdę brak czasu, bo mm, Jak już niektórzy wiedzą, mam małe dziecko, które ma już prawie w sumie trzy lata. Gdzieś tam problemy po drodze były ze żłobkiem. Cały czas to dziecko chorowało. No i szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, bo co poszło, to musieliśmy i tak zwalniać się z pracy, siedzieć w domu. Ja też zrezygnowałem z roboty, która była niewypałem, ale to chyba jeszcze mówiłem w międzyczasie. Później pracowałem trochę sam, gdzieś tam na kocią łapę. Później, teraz w sumie od niecałego, od gdzieś od pół roku mam kolejną robotę, w której czekam już tak naprawdę na przedłużenie umowy, o ile będzie, bo wiemy, jak to jest w robocie różnie. No i z dzieckiem, z żoną się zmieniam. Ja siedzę z dzieckiem, żona wraca z pracy, ja idę do roboty. Wracam, mam kilka godzin. To przeważnie siądę sobie przy kąpie, bo to już jest <laughs> późno naprawdę. Z dwudziesta druga godzina, jak wrócę do domu. No i mam kilka godzin dla siebie. No i tak to wygląda i nie mam czasu w sumie na nagrywanie nic. W domu też nie bardzo, bo żona zaraz się kładzie, dziecko gdzieś tam w pokoju też śpi i musi być cisza. No i tak to wygląda. Mam jakiś w sumie dzień w tygodniu wolny, kiedy będzie to, jest to tak naprawdę mój dzień. No i gdzieś tam tutaj znajdę sobie czas na nagrywanie, chociaż spróbuję, nic nie będę obiecywał. No i tak to wygląda. Delikatnie, jak co jakiś czas, kiedy nagrywam filmy i prowadzę kanał, stwierdzam coś innego, co wydaje mi się być lepsze. W sumie odszedłem trochę tak naprawdę teraz od lasu i od takiego, od tego survivalu leśnego, takiego no w sumie typowego survivalu, <clears throat> do czegoś takiego bardziej miejskiego w sumie. A jest to, a co to jest? A jest to w sumie jakaś nauka, jakieś umiejętności nasze, które w razie czego będą przydatne w grupie, mijając takie pojęcie jakichś tam zombiaków i chodząc bardziej do takiego realistycznego typu wojna czy coś, no to będziemy bardziej wartościowymi osobami, kiedy będziemy mieli jakieś umie- umiejętności, podejrzewam, typu ślusarz, spawacz, złota rączka. Akurat ja się trochę zajmuję takimi rzeczami jak złota rączka. Moja robota teraz to właśnie jest konserwator <clears throat> i Będę się uczył, kupiłem sobie teraz spawareczkę i będę uczył się spawać. Jest to na pewno bardzo dobra umiejętność i może się przydać właśnie w jakichś trudnych sytuacjach. Aczkolwiek do tego będzie potrzebny prąd, bo akurat spawarką inwektorową będę się uczył spawać. No i teraz mniej więcej będzie to takie, mm, tak to będzie wyglądało. Przerzucę się bardziej na taki survival miejski, na to, co nam się w sumie przyda w życiu w sumie, bo takie przetrwanie, którym się interesujemy, to też jest umiejętność znalezienia sobie pracy, radzenia sobie w niej, nie, dawa, nie dawania się yy, dymać, czy umiejętność zarobienia pieniędzy, spożytkowania tych pieniędzy i inne duperele. Także jestem, wróciłem, coś tam nagrałem, odezwałem się, żeby było wiadomo, co się dzieje. Kurczę, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. I mam nadzieję, że ten film się dobrze nagrał, dobrze będzie słychać, bo dopiero będę wiedział, jak skończę gadać. No i chyba o niczym nie zapomniałem. Także trzymajcie się. Chyba że o czymś zapomniałem, to na, pe na pewno wrócę i yy, wkleję to zaraz za tym filmem. Powodzenia. Ano jednak postanowiłem wrócić z powrotem. Jeszcze kawałek dograć. A mianowicie, tak jak mówiłem, skupię się teraz bardziej na takim e, miejskim survivalu, w trochę takim, w trochę, w trochę takim e, innym pojęciu. E, Jeszcze napomnę może, że e, większość osób, przeważnie tak mi się wydaje, że na takich ser, e, przepraszam, kanałach, e, kanałach survivalowych, bushcraftowych czy innych, liczy właśnie na, na jakiś las, na jakąś taką apokalipsę, przeważnie jakieś młodsze osoby, sam wiem po sobie, <laughs> co się cofnę jakiś większy czas do tyłu, to byłem coraz bliżej takiej właśnie jakiejś apokalipsy. Teraz człowiek w sumie inaczej to widzi, bardziej realnie, tak? Bardziej realnie. Tak jak kiedyś za młodych lat chciałem iść do wojska, całkiem inaczej to widziałem, teraz widzę to jeszcze inaczej, bardziej realistycznie. Teraz już w sumie nie chciałbym iść, nie poszedłbym. No i tak to wygląda. A jeszcze e, rozumując I to, co mam na myśli, ten właśnie survival, o którym mówię, bo ten survival to nie tylko las, przepraszam, survival, no tak, czy, czy, czy preppers, bo o tym też jest ten kanał, czyli przetrwanie. To nie jest tylko las, pochowane puszki, czy jakieś inne umiejętności takie, przygotowanie się, nie wiem, do wojny, bo to też bardzo dużo osób o tym nie mówi. Chyba nie widziałem tak naprawdę nigdzie tego, o czym ja teraz powiem. To jest też przetrwanie w pracy, znalezienie sobie jakiejś odpowiedniej pracy, radzenie sobie w niej, bo jak widzę na przykład młode osoby, które przychodzą, to one dosłownie, dosłownie biegają w tej pracy. W sumie chyba wydaje mi się, że nie znając jeszcze swojej wartości, bojąc się, może się boją, nie mają tyle doświadczenia, bo teraz wiem w sumie, ile jest warta moja praca, tym bardziej jak pracowałem sam gdzieś tam i zarobiłem w godzinę nawet pieniądze takie, które na etacie zarabiam w osiem godzin, dniówkę. I nieraz jak pójdę popracować właśnie na, ten, na tym etacie, zrobię robotę w dzień, to czasami sobie wyliczam, to naprawdę mega pieniądze, a miesięcznie zarobię, nie będę na razie mówił, może z czasem powiem, ale to nie jest, nie jest dużo, to jest bardzo mało. <clears throat> No i tak to wygląda. <clears throat> Będę chciał też się skupić na tym właśnie, spróbować Wam powiedzieć, jak, jak się nie dać wykorzystać, bo w sumie o podwyżce w żadnej robocie to chyba nie ma opcji pogadać, a raczej w większości, no zależy jeszcze kto gdzie, na jakim stanowisku pracuje, ale możemy nie dać się wykorzystać. No i w sumie tak, no najważniejsze to podnosić nasze umiejętności. Im więcej wiemy, jeżeli chodzi na przykład o taką pracę, w której ja robię, złota rączka, no to im więcej wiemy, no to tym lepiej możemy więcej zrobić, jesteśmy bardziej wartościowi, ktoś też to widzi. No i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, to zacząłem właśnie czytać na przykład książki o, chociaż bardzo dużo rzeczy w tej kwestii wiem, o elektryce, o instalacjach, teraz o spawaniu sobie coś tam przerabiam, kupiłem spawarkę, będę sobie próbował spawać, o, czy o elektrodach czytam i o takich naprawdę różnych, najróżniejszych rzeczach. Trochę odszedłem od tych książek typu Nawal i inne, chociaż już i tak dużo przerobiłem. Myślę, że mam spore pojęcie o tym, ale chciałem się tak trochę teraz douczyć tego, co robię, bardziej w sumie takiej realistycznej rzeczy, bardziej potrzebnej, no bo tu jednak zarabiam pieniądze, no i jest mi to bardziej potrzebne niż, bo to jest bardziej realistyczne i to jest bardziej prawdziwe niż ten koniec świata, czy jakbyśmy tego nie nazywali, bo to jednak jest potrzebne w życiu codziennym. Nie wiem, czy was zanudzam, czy nie, ale możecie słuchać. Ocenicie sobie to na koniec. Na przykład jeden z takich właśnie, z takiego przetrwania, to możemy, <laughs> teraz jest afera wykręcona o, yy, yy, o pa-, panu Ziobrze. Też, to też jakiś survival? Czy jakby tego nie zwał? Też stara się przetrwać, tak? Chcą go zamknąć, chociaż w sumie nie interesuje mnie to, ale tak po prostu yy, wpadłem na ten pomysł. No też musi sobie radzić. Yy, no i to też jest przetrwanie, tak? Yy, także taki przykład dałem. I nie będzie oczywiście to tylko praca, tak jak mówię o pracy, ale yy, wiele innych różnych rzeczy. Oczywiście będę też robił takie rzeczy, które wcześniej robiłem. Jak znajdę czas, żeby iść do lasu odpocząć, pójdę, odpocznę, zrobię nawet jakiś łuk czy cokolwiek innego, ale muszę mieć oczywiście na to czas. <clears throat> No i oczywiście zapraszam na swojego Facebooka, bo też tam mało osób zrezygnowało z obserwacji, większość z Was z-, została, z Was albo nie z Was, bo tam jest dużo więcej osób, za co oczywiście dziękuję. No i w sumie tak to wygląda. No. Chyba więcej nic nie mam do powiedzenia. Jeżeli będę coś miał, jakieś sprostowanie, nagram to innego dnia w innym filmie albo może w domu wrzucę coś. No ale już myślę, że bardziej nakreśliłem to, yy, co chciałem Wam przekazać. Pozdrawiam, miłego dnia, ładna dzisiaj pogoda, taki spacer, yy, pierwszy od bardzo długiego czasu. Jest super, jest słoneczko, naprawdę ekstra. Polecam wyjść pospacerować. Dawno nie miałem takiego relaksacyjnego spaceru. Hejo.